Hej, tu Hubelek, a więc stało się. Moje konto do Road to Global dostało waka. E, szczerze mówiąc, należał mi się ten wak, ponieważ w ostatnim meczu poszedłem spinbota, bo czterech graczy, dosłownie czterech graczy poszło full odpał. Znaczy, dobra, przesadzam. Na początku poszli sobie Rage'a we czterech na mnie samego, bo ja tylko, tylko ja cheatowałem w swoim teamie. I później jak poszedłem ja spina, to dwóch zaczęło spinować. No i bym powiedział, że to było jeden na jeden na cztery, no jeden na trzy, bo czwarty robił gówno dosłownie, nie wiem, nie wiem jak można mieć takie staty i w dodatku cheatować. No nic, trudno. Pierwszy sezon się skończył. Będzie drugi, będzie, będzie drugi i muszę przestać grać semi na kontach, ponieważ no, nie chcę dostać waka. To oznacza, że będzie nowa seria Road to Overwatch. No tak, <laughs> no przecież ja się nie nauczyłem nic, więc będzie nowa seria Road to Overwatch, ban. E, będzie to robione na moim drugim koncie. Więc no, piszcie swoje pomysły, bo to będzie z waszymi pomysłami, jak e, pewien, pewien youtuber, którego no, którego teraz będziecie tak na ekranie widać. No, więc dawajcie pomysły, co dawać. E, ten pomysł, który mi się spodoba, przypnę po prostu i będzie w następnym filmie z Road to Overwatch. No i co? A dziękuję wam za oglądanie. Na razie i cześć.
Hubelek.
Vac banned. Vac ban?
Hubelek.
No.
What? I'm gonna check one second.
Seriously? No. Seriously? No. Seriously? No. I I don't I don't trust that. Seriously?
Hubelek.
Vac ban?